Kierunek technik przemysłu mody jest dość popularnym kierunkiem kształcenia w naszej szkole, ale jesteśmy jedyną szkołą na terenie województwa podlaskiego, która kształci na tym kierunku kształcenia. Prowadzimy również kursy kwalifikacyjne. Są to kursy dla osób dorosłych, które cieszą się ogromnym powodzeniem i zainteresowaniem. Są to kursy związane z projektowaniem i wytwarzaniem wyrobów odzieżowych, ale są one skierowane do osób dorosłych. Natomiast jeżeli chodzi o młodzież, tak jak powiedziałam, młodzież interesuje się modą, wizerunkiem i wszystkim tym, co wiąże się z przemysłem modowym. Jednak przyznam, że co roku udaje nam się zrekrutować pół, połowę klasy, czyli około piętnastu szesnastu uczniów, którzy chcą kształcić się na tym kierunku kształcenia. Jeżeli chodzi o, o przedmioty i to, czego młodzież uczy się na tym kierunku, to jest to dość szeroka wiedza, ponieważ ona obejmuje zarówno projektowanie, zarówno rysunek żurnalowy i komputerowe wspomaganie procesu produkcji, jak również technologię, jak również organizację procesów wytwarzania, konstrukcję odzieży, no i przede wszystkim pracownię wyrobów odzieżowych, gdzie młodzież rzeczywiście uczy się szycia i przygotowuje własne, w czasie trwania szkoły przygotowuje własne kolekcje, które najpierw projektuje, następnie przygotowuje konstrukcję, szablony, a kolejnym etapem jest odszywanie kolekcji. Generalnie branża jest bardzo trudną branżą, poza fantazją, poza kreatywnością, poza determinacją, poza dużą wiedzą merytoryczną z takich twardych obszarów jak technologia, konstrukcja, wytwarzanie. Potrzebny jest też łut szczęścia. Nasi absolwenci rzeczywiście są poszukiwani przez pracodawców na lokalnym i regionalnym rynku pracy. Są to osoby, które znajdują bardzo szybko zatrudnienie. Firmy, z którymi współpracujemy, podkreślają, że istotną barierą ich rozwoju jest właśnie brak pracowników. Nasi absolwenci nie szukają pracy. To praca ich znajduje. To firmy kontaktują się ze szkołą i bardzo często jest tak, że młodzież jeszcze w trakcie trwania nauki realizuje różnego rodzaju zlecenia dla firm, z którymi współpracujemy, dla firm, w których młodzież odbywa praktyki zawodowe, firm, w których są realizowane staże zawodowe. Ale oczywiście wielu młodych ludzi, wielu naszych absolwentów uzyskało duże sukcesy, ponieważ pracują na przykład jako technolodzy, jako konstruktorzy w znanych markach, na przykład w marce, dla marki Solar. Mamy też absolwentkę która pracuje obecnie w londyńskiej siedzibie Diora, gdzie zajmuje się konstrukcją odzieży męskiej. Organizujemy też takie spotkania z absolwentami sukcesu. Mamy osoby, które prowadzą własne firmy, na przykład w branży bieliźniarskiej. To są nasze absolwentki, które zapraszamy do szkoły na spotkania z młodzieżą, a następnie w charakterze specjalistów też angażujemy do pracy, tak by przekazywać te najistotniejsze, najistotniejszą wiedzę.